Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj chciałbym Was zaprosić do kolejnego filmu z serii Wybierz kartę. Temat, jaki będziemy dzisiaj poruszać, jaki ja będę poruszać i jaki będziemy interpretować, to co idzie w naszą stronę w niedalekiej przyszłości, w niedalekim czasie. Co zmierza w naszą stronę? Czy będzie to miłość, radość, szczerość, czy może problemy, zawiedzenie się na kimś, rozstanie. Wylosuję trzy karty. No i będziecie mogli wybrać tutaj, jak to w zwyczaju bywa, jedną kartę dla siebie. Jest to taki jakby film troszeczkę interaktywny. No i będę omawiać tutaj to, co w najbliższym czasie idzie w naszą stronę. A więc zobaczmy, włączę tutaj podgląd na karty. Kart jeszcze nie tasowałem. Przetasuję karty. Karta pierwsza, karta druga i karta trzecia. Aby fajnie Wam to zwizualizować albo tutaj połączyć karty z kwestią wyboru, przypiszę kamyczki. Kamyk pierwszy, kamyk drugi i kamyk trzeci. Zastanówcie się, kochani, chwilę. Postarajcie się tutaj skupić. Możecie zatrzymać film, jeżeli potrzebujecie więcej czasu. Dam Wam chwilę. No i za momencik będziemy przechodzić do interpretacji. Karta pierwsza, karta druga i karta trzecia. Wybierzcie to, co Was przyciąga. Dobrze, jeżeli już wybraliście kartę, pozwólcie, że przejdę do opcji numer 1, do karty pierwszej. Co idzie w naszą stronę? W naszą stronę będą na pewno szły tutaj takie bardzo kalkulacyjne oraz takie asertywne działania. Karta Króla Mieczy mówi o tym, że będziemy tutaj na pewno chłodno oceniać sytuację, będziemy oceniać to, co do nas idzie, to, co do nas zmierza. Będziemy myśleli logicznie, rzeczowo, Na pewno będziemy tutaj mogli mieć nawet do czynienia, czy to z szefem, czy to z kimś starszym od siebie, kto jest bardzo oceniający, kto jest bardzo kalkulujący i na pewno będzie to czas, gdzie będziemy chcieli dążyć do własnych celów, kochani. Także tak, to jest karta pierwsza. Karta druga, którą osoby mogły wybrać, więc teraz interpretacja dla osób, które wybrały kartę drugą. Fascynujące. As kielichów, kochani, jeżeli wybraliście kartę drugą, macie tutaj szansę na romanse, na płomienne tutaj randki, na uczucie, które spadnie na was jak grom z jasnego nieba, empatyzm, miłość, wyrozumiałość, chęć miłości oraz chęć okazania tej miłości. W nadchodzącym czasie po prostu może spłynąć na was uczucie jak grom z jasnego nieba. I tutaj as kielichów to jest takie troszeczkę zakochanie po uszy i nawet nie myślenie chwilami logicznie. Czasami w rozkładach ta karta mi tak mówi, że racjonalne myślenie tutaj nie ma po prostu racji bytu. Liczy się to, co jest tu i teraz. Także tak, jakieś mocne, ale to bardzo mocne uczucie. No a teraz, kochani, zobaczmy kartę trzecią. Osoby, które wybrały kartę trzecią. Zobaczmy, co idzie w waszą stronę w najbliższym czasie. Mag. Kreowanie własnej rzeczywistości. Kochani, budujcie swoją przyszłość, swoje życie. Kreujcie to, co chcecie. Pamiętajcie, że to wy budujecie swoją przyszłość, to wy budujecie swoje życie. Mag również jest taką osobą, która umie manipulować, więc może uda wam się kogoś albo coś zmanipulować na waszą korzyść. Karta również może być przestrogą, żebyście uważali na jakiegoś rodzaju manipulantów. Osoby, które będą chciały wam zmanipulować, czy to w pracy, czy to w waszym tutaj otoczeniu. Także tak, to jest trzecia karta. Karta maga również mówi o tym, że my tworzymy, my mamy predyspozycję do tworzenia swojej rzeczywistości. Również może wskazywać o tym, że ktoś może mieć tutaj ezoteryczne zdolności nawet. Zaginanie także faktów. Uważajcie również jako przestrogę, aby nikt nie zaginał faktów przed wami, tak? Nie manipulował tutaj informacjami, kochani. Może też być tak, że to wy będziecie chcieli tutaj informacjami manipulować. Także tak.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał. To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o to, co idzie do nas w najbliższym czasie. Jeżeli rezonuje z Tobą, jeżeli lubisz mnie oglądać, jeżeli podoba Ci się film, to co tutaj robię, zostaw łapeczkę w górę, zostaw subskrypcję, to rozwija mój kanał, a również daje mi takiego kopa napędowego do tego, aby dla Was nadal tworzyć. Również zapraszam na live'y, które odbywają się w niedzielę o 13 oraz w piątki o 21:30. Macie tam możliwość za pośrednictwem Tipply uzyskać odpowiedź na nurtujące Was pytania. Jestem osobą, jestem ezoterykiem, który specjalizuje się również w oczyszczaniu oraz oczyszczaniu czakr, a także zachęcam również do skorzystania z takiej możliwości. To tyle. Zapraszam Was do kolejnego filmu. A tymczasem żegnam się z Wami, życzę Wam wszystkiego dobrego. Karty wyszły, można powiedzieć, że fajne. Myślę, że fajne. Może ten czas być dla Was sprzyjający, także życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, miłego poranka, w zależności kiedy to oglądacie. Ściskam Was mocno, buziaki. Pa, do zobaczenia wkrótce.